Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem TheUrhara, to jest, moi drodzy, kolejny odcinek z Yandere Simulator. Moi drodzy, wyszła aktualizacja, w której dodana została nowa metoda eliminacji. I to też dzisiaj zrobimy, zobaczymy, w jaki nowy sposób będziemy mogli pozbyć się Osany i też innych, bo z tego, co widziałem na podstawie screenów, można, używając tej metody eliminacji, pozbyć się bardzo dużo osób i to też dzisiaj będziemy sobie testować, a ja zrobię coś, czego myślę dość dawno nie było, czyli zaczniemy sobie od Random Senpaia. Z pomocą tutaj przyjdzie mi dzisiaj pan Misiu, żeby wybrać pięknego, cudownego, niesamowitego senpaia, wokół którego dzisiaj będziemy łazić i, i, i robić bardzo dziwne rzeczy. Panie senpai. Ej, zielone oczka, tutaj zielone włoski. Te okulary troszeczkę wystają z tych włosków, ale ogólnie spoczko, pan senpai. Ja też miałem kiedyś zielone włosy. Krótko. Jestem w sumie ciekaw, tak przy okazji zapytam wy na przykład, mysie pysie, w jakim kolorze innych włosów mnie widzicie, poza właśnie tutaj tymi rudymi, rdzawymi. Ja już nie wiem, co to za kolor, były rude. Jak sobie cofniecie na dawne, dawne odcinki, to, to byłem taką marcheweczką, a teraz taki rdzawy się chyba robi. Senpai! Zauważ mnie, notice me, senpai! Piękny, cudowny senpai. Dzisiaj coś, czego wcześniej nie doświadczyłaś, ani ja. Mam nadzieję, że się uda, mysie pysie. Z tego, co mi wiadomo, potrzebny nam zbiornik, dystrybutor wody, coś takiego. Widziałem screeny, troszeczkę poczytałem, bo w innym wypadku bym po prostu krążył bez celu. I tak w sumie troszeczkę pokrążymy. Ale dobra, gdzie... O! Potrzebujemy tego. Czy oni będą się mnie czepiać, skoro... Dystrybutor wody, tak? To jest dystrybutor wody, tak to się nazywa. Czy będą się mnie czepiać, jak ja będę z tym chodził? Miski się czepiają? Nie, to akurat nie jest w ogóle <laughs> podejrzane, okej. W szkole można chodzić z dystrybutorem wody, kucać nie wolno, a, a, a miskę to też nie ważcie się dotykać miski. Nie w porze miskowej, w sensie sprzątania. Nie ważcie się jej dotykać, ale, ale dystrybutor wody możecie nawet z nim wejść sobie na lekcję, jeśli macie taką ochotę. Położyć sobie go możecie nawet na... Na ławce go nie możecie położyć. W ogóle nie będziemy cię nazywać dystrybutor wody. To tak, nie wiem, będziesz... Butlacian.
君の虜にな。
Możecie napisać w tym momencie hashtag butlacian. Wszyscy przywitajmy nowy przedmiot w Yandere. Czekaliśmy na niego tylko parę miesięcy. Dobra. Wydłupiaj. Checklist. Ej, to chyba to. Add liquid to cooler. Find sharp weapon. Find masking tape. Find thread. Dobra, moi drodzy, angielski dziesięć na dziesięć. Ale cieszę się, że tutaj dali nam e, już wszystkie wskazówki. Więc, a, ja muszę go mieć ze sobą, żeby widzieć, E, co potrzebuję? Dobra, czyli liquid to cooler. To myślę będzie najprostsze zadanie. Idziemy po prostu wlać do niego wody. Ciekawe, czy mogę na przykład wlać benzynę. To też będziemy sobie testować dzisiaj. E, Okej, nie mogę tak. Czy mogę na przykład zrobić to miską? O, add liquid. Zarąbiście. Dobra, moi drodzy. Nie jest ci za ciężko, pani Yandere? Nie, nie, dobra. Sharp weapon. To może być nóż. Dobra, to chyba też będzie potrzebne. Mogę tym rzucić. Bateria samochodowa. Czy jak tym pieprznę w wodę, to będzie bzz, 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 bzz. Chyba tak. Siema, mysie, pysie, to tylko ja i... Butlacian. Przepraszam, zapomniałem, jak się nazywasz. Masking tape. I brakuje nam w tym momencie już ostatniego przedmiotu, czyli tej nici. I to może być, widzowie, wszędzie. Wiem, gdzie coś takiego może być. To przecież jest oczywiste. Tam, gdzie szyją ziomeczkowie. Na pewno to będzie tam. Jak, jeśli nie będzie to w klubie szycia, to się naprawdę bardzo w tym momencie zdziwię. Proszę, bądź w klubie szycia. Proszę, bądź tutaj albo tutaj. Tak przy okazji zobaczę. E, nie, tutaj, tutaj nie. Ale w klubie szycia Scissors jest! Dobra, to było logiczne. Siema pani misiu. Create tripwire trap. Okej. Teraz mogę zrobić pułapkę. Dobra, zapisałem sobie grę. Wydaje mi się, że najlepiej będzie zrobić pułapkę w tym miejscu. Z tego powodu, o tutaj jakoś, z tego powodu, że Osana przecież idzie tam odebrać telefon. E, Potrzebuję jeszcze tę baterię. Jeśli jakoś tam Osany za bardzo nie uda nam się wyeliminować, to użyjemy tej metody eliminacji na kimś innym. Bardziej chodzi mi tutaj e, o to, żeby to przetestować, zobaczyć, jak działa e, i, i, i się gdzieś tam troszeczkę tym pobawić. Więc teraz tak, robimy... Oj, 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 nie o to mi chodziło, remove trap. To wygląda już tak sensownie. Ja mogę... Nie, ja nie mogę się walić w to. Dobra. Czyli... Dobra, nie czepiajcie się mnie! Chodziłem ze zbiornikiem wody, a to jak go podłączyłem w taki sposób, to już wam przeszkadza, tak? To absolutnie nie jest podejrzane. O, o, dobra, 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 widzowie.
Seriously? Who did this?
This is funny.
No czemu?
Oh, now I have to change my clothes.
Czemu nic się nie stało?
Waste of time.
Spaliło się i nic się nie stało! Nie! Ej! Przecież zrobiło bzy, bzy, bzy. Ona była w wodzie. Przecież widzieliście, było bzy, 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 bzy. Pycy, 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 dawaj, Osana. Nie, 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 nie!
Someone really just
Ja nic nie zrobiłem! To nie ja! Mysiu Pysiu, chyba muszę się dołączyć do twojego klubu, a nie mamy za dużo czasu, bo zaraz tutaj policja będzie. Nie pytaj czemu. Nic się absolutnie nie stało jak coś. Nic, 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 nic. Tymczasem napełniamy. No, baw się tam dobrze, wszystko jest w porządeczku. Gdzie jest ten? A tutaj jesteś, dobra, chodź. Jak chodzę z miską, się czepiają, ale... Butla cian z benzyną już podejrzana nie jest. Oh my god, is a dead body? Nie, nie, absolutnie, wydaje ci się, ona odpoczywa. Połóżmy sobie tutaj kandelsa. Create. Oj, to nie, nie tu miało być. Powiedzmy, że wszystko jest mniej więcej dobrze przygotowane. Przepani, proszę tu przyjść. Dobra, dobra, dobra. Kandelsik tam leży. I... Ej. A czemu to nie działa? Czemu to nie, nie pali się? Jak pobierałem tę aktualizację, widziałem jakiegoś screena, gdzie wszyscy em, byli porażeni prądem. Czy jestem w stanie w ogóle coś takiego wykonać? Mamy tylko jedną butlę cian. Tutaj na pewno parę uczniów zostanie oblanych wodą. Pytanie tylko, czy jeśli zostaną oblani teraz, to czy pójdą się umyć? Bo jeśli pójdą się umyć, to raczej nie będzie to możliwe. Chyba że... Nie, to też nie będzie to możliwe. Nie wiem, jak to zrobić w takim wypadku. Jeśli się dzisiaj nie uda, to będziemy coś takiego na live'ach kombinować. Kto będzie szczęśliwcem? Ty, koleżanko? Nie. Kto obstawiacie? Ty, koleżanko? Okej. Mamy tu wodę.
Someone really just poured water on me?
I w sumie woda jest ogólnie w tym miejscu.
Do this!
Ty pójdziesz się umyć, tak? Tutaj jeszcze ktoś przyjdzie. Create trap. Absolutnie nic nie widzieliście, nic nie widzieliście. Proszę tutaj się nie przejmować. Ej, ale koleżanka... Koleżanko, bo ty... Chodź, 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 chodź. Gigle, gigle.
Gigle. Dlaczego wszyscy ignored gigle? Ktoś tutaj jeszcze siedzi, więc ktoś tędy będzie musiał jeszcze przejść. Koleżanko, czy, dla, dlaczego wzięłaś konewkę na lekcję? Ja wiem, że jesteś w klubie ogrodniczym, ale mogłaś już konewkę zostawić. Szkoda, że ja w to nie mogę wchodzić. Wtedy by było dużo łatwiejsze, żeby całą salę wypełnić wodą. Czy to ty będziesz, koleżanko, tą, która wejdzie? Nie patrz się na mnie. No nie, nie, nie psuj się, nie psuj się. Co? No koleżanka, no... No dlaczego się popsułaś? No wejdź w to. Pycy, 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 pycy. Absolutnie nikt nie widzi, co chcę zrobić. Nikt nic nie widział! Ej, ale ty też byłeś w wodzie. Dlaczego z powrotem usiedliście w ławce? Wasza koleżanka...
Did someone really just throw water on me?
O, ktoś został oblany. Siema.
Why would someone do
Koleżanko, ja wiem, zostałaś oblana i w ogóle wodą, ale myślę, że są teraz ważniejsze rzeczy niż to, że zostałaś oblana.
just like this?
Najwidoczniej dla niej nie. Jak to będzie działać z senpajem? Czy senpai się odsunie od tej wody? Czy jednak nie? Zobaczmy, przetestujmy na senpaju mm, wodę plus baterię samochodową. Miski się czepiacie, ale baterii samochodowej nie. No dobrze, dobrze, my się pysie. Mam nadzieję, że osoba, która siedzi tutaj, nie wejdzie w interakcję z tymi stoliczkami, ani że osoba, która siedzi tutaj, nie będzie chciała przyjść tędy. Mam taką bardzo głęboką nadzieję. O, dobra, dobra. Nie, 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 nie tędy, nie tędy. Senpai też jest mokry, ale jego nie poraziło. Przez chwilę widziałem takie teksturki u niego. Ach, ten nieśmiertelny pan Senpai. Albo faktycznie zrobiłem coś nie tak i może jednak da się z nim coś zrobić. Ale tutaj zakończymy sobie, moi drodzy, dzisiejszy odcinek. Pojawiła się nowa metoda eliminacji, troszeczkę ją potestowałem. Więcej będziemy się tym bawić na live'ikach. Może właśnie zrobię coś takiego, żeby całą salę na przykład wypełnić wodą i wtedy na przykład odpalić. Przepani, to nie jest podejrzane, tak? No dobra. Ale wzięcie koleżanki jest już bardzo!
I cease and desist.
Ona mi psiknęła gazem. Przepani, pan Misio mówi, zostaw lajka, jeśli podobał ci się odcineczek, takiego super kciuka w górę i pa pa!